Carrefour Express, Warszawa. Centrum stolicy to idealne miejsce dla sklepu Convenience, jednego z ponad 40 rozwijanych w tym formacie przez francuskiego operatora. Już w wejściu klient ma pewność, że kupi tu i danie gotowe do podgrzania w mikrofalówce, i hot doga do zjedzenia w biegu, i kawę z pączkiem, i podstawowe składniki na domowy obiad. Artykuły ułożono strefami: śniadaniową, lunchową, przekąskową. Ogółem na 120 metrach kwadratowych zmieściło się około 4000 indeksów. Dobrze schodzą alkohole i napoje, które razem odpowiadają za połowę sprzedaży. Kolejne 20% przypada na produkty świeże. Aż trudno uwierzyć, że sklepem tak sprawnie zawiaduje zaledwie 24-latek.
Nasz sklep wzoruje się nowoczesnością, kolorystyką, nowoczesnym wystrojem. Klienci chwalą sobie nasz sklep ze względu na czystość, atmosferę, świeżość produktów, jak widać.